Wiecie, dlaczego mam pakt z otchłanią? Jak ktoś nie oglądał wcześniejszych filmików albo tego ostatniego, bo najprawdopodobniej potnę. A czego tak tnę? No bo na YouTube nie można wpisać dłuższego tytułu. I potem jak to przeglądacie, no to no żeby to było bardziej tak posegregowane, nie? No coś cię nie interesuje, to nie oglądasz, no. Znaczy ja generalnie, nie to żebym chciał, ale dobrze by było, jakbyś ten materiał sobie oglądał i to też chronologicznie, po kolei. No ale staram się też w tytule zawrzeć, o czym jest filmik. Dlatego być może to będzie dokładka tamtego filmiku, a być może nowy filmik. Najprawdopodobniej nowy. Wiecie, dlaczego czuję, że mam pakt z otchłanią? Tylko żebyście mnie to dobrze zrozumieli. Pakt o nieagresji, o nietykalności. Na przykład jeżeli ja bym, tylko to będzie taka kwestia, będzie dotykać właśnie rzeczy, których nie doświadczyliście tego. I obyście nigdy nie doświadczyli. Do mnie diabeł czy szatan, podejrzewam, już nigdy nie przyjdzie. Ja pamiętam, kurwa, no, muszę się po prostu uspokoić. O Jezu. Ja po prostu pamiętam, nie wiem, jak wam to w ogóle wyrazić po prostu. To nie chodzi o to, że dali sobie już używanie na mnie i wypalili to energię otchłani na mnie. To jest tak wszystko misterna robota, że to po prostu beret zrywa. I naprawdę bardzo ubolewam, że nie wszystkie rzeczy mogę wam powiedzieć. Tylko sobie nie rujcie czegoś takiego, że tam coś ukrywam, nie? Dużo moich bliskich pochodzi z otchłani. Bliskich bardzo.
Jeżeli wy, ja w tej chwili będę mówił do istot z otchłani, którzy są, mają awatary w świecie fizycznym i w większości nie są w ogóle świadomi, mają tak zawężone pole świadomości i nie są w ogóle świadomi tego, skąd pochodzą, ale mam z nimi styczność. Ale to nie tylko przez to mam pakt z otchłanią, pakt pozytywny o nieagresji, jeszcze raz powtarzam. Nie to, że kurwa z diabłem trzymam. Jak ja się do nich kurwa dorwę, jak będzie odpowiedni moment, to zobaczycie, co to będzie. To jest tak jak anioł, <laughs> z Michałem rozmawiałem aniołem, to on mówi, że się czuje jak bomba w środku. Atomowa, atomowa. Że jak się kurwa dorwie do nich, to... <laughs> To kurwa... Coś takiego jest, no. Ja pierdolę, kurwa, nic nie powiem, no. Ja czuję, że po prostu dla otchłani już nie jestem taki, no jestem nietykalny. Dlatego nawet mniej się, w ogóle się nie boję. W ogóle się nie boję ataków astralnych z otchłani w poza. Ale to są naprawdę, to były takie ataki, że to jest masakra. Nawet sobie nie wyobrażacie, te ataki się przenosiły tutaj. I to nie chodzi o to, że mieli już używani i tak dalej. Nie, to właśnie o to chodzi, że mam dużo bliskich z otchłani. Rozumiecie? I dlatego jest pakt. To jest misterna robota. No ale wrócę. Wiecie, co będzie, bo niektórzy się boją, że tam o, idzie koniec, kuźwa, pójdę do piekła, czy tamtego. <laughs> Jeżeli jesteś z otchłani, to ty się nie bój, że pójdziesz do piekła. No po prostu ty tam przynależysz. Ja nie mówię, i to nie jest w ogóle, nie ma w tym jakiejś drwiny czy ironii. Po prostu ty tam przynależysz do tej energii. No, to już się nie bój. Poznasz swojego tatusia, mamusię astralną, zajebistą. Tylko się nie zdziw, bo będziesz miał pamięć doświadczeń z tego planu. Kiedy była ci szansa wybić się na wyższy poziom. To nie jest tak, że tylko anioł może upaść, ale właśnie i diabła można rozświetlić. Czajcie? Diabła można rozświetlić, diabła można wyciągnąć z otchłani i wywlec z tego poziomu. Zawsze będzie w nim ta energia diabelska. Zawsze będzie ta energia czerwona. To jest energia czerwona. Jeżeli twój krążek światła Jeżeli pracujesz z energią i twój krążek światła jest czerwony i nie ma w ogóle, to najprawdopodobniej w ogóle mnie nie oglądasz, albo jak wbijasz na mojego fanpage'a, to pierwsze słowa ty chu, ty ku, co ty tam wierzysz o tego Jezusa i tam wiecie, o co chodzi, nie? <laughs> Ale jeżeli ten twój krążek czerwonego światła, na wysokich planach jesteśmy światłem. Tam dopiero wszystko widać. Tak naprawdę jesteś energią. Jesteś krążkiem energii. Jeżeli na tym wysokim planie widać, że ty jesteś krążek czerwony, czerwony, taki krwisty jak zachodzące słońce, bez absolutnie domieszki złotego, białego światła, tylko czerwień. Tak przyjdą czasy wiekuiste, to ty po prostu wracasz do tego planu, gdzie byłeś. Tylko nie miej rozczarowania, bo będziesz miał pamięć tych doświadczeń z tego planu ziemskiego, kiedy było ci dane. Była ci dana możliwość wybić się wyżej. Nie zdziw się, kiedy zobaczysz swojego tatusia i mamusia. <laughs> No. Jak ja nieraz widzę statki tych moich bliskich osób, skąd oni pochodzą, to wiecie co? Pierwsze doświadczenia jakie były? Napierdalać, rozpierdolić ich. Taki antagonizm poczułem. Ja tylko na nich spojrzałem i tylko, kurwa, zrób krok dalej, to cię normalnie rozszarpię, zapierdolę cię. Taki antagonizm. Oni są z innej w ogóle <laughs> bajki. Ktoś powie, a, ale Sugier w tobie agresji. Niszczyciela niszczy się niszczeniem i tyle. Myślicie, że po co Michałowi miecz? Żeby ich napierdalać i tyle. Nie wierzcie w te banialuki, że będziecie mieli, że te wszystkie te chwasty pójdą na wyższy wymiar. Nie pójdą. Wrócą skąd pochodzą. Ale tak jak mówię, nawet diabła można rozświetlić. Ja to wiem. Ja to wiem. I dlatego czuję, że mam pakt o nieagresji. Nie boję się. Panie Darku, tak jak pan jest przy tych światłach, to pan powie też o innych kolorach. Od razu się tak nasuwa takie pytanie, nie? Co to znaczy niebieski, zielony, czerwony, nie? <laughs> I tak dalej, nie? Ja naprawdę nie chcę, chcę, żebyście sami odkryli, żebyście nie ulegali też sugestii, że Sugier zasugerował sugestię, nie? Sami sobie odkryjcie, ale to się czuje. Nawet tutaj są przecieki informacji na temat tych świateł, tych barw, tej energii świetlnej. Tu są przecieki.
Nie będę tego porównywał do filmów, gier i tak dalej, ale zobaczcie, kto tworzy te filmy, gry i tak dalej, nie? No to kuźwa ludzie. A skąd oni to wzięli? No powiedzcie, że załóżmy z fantazji, taki reżyser czy twórca gry bierze to z fantazji. No dobrze, ale jeżeli to powiem tak, że jakaś tam namiast... <laughs> Nie mam już kurwa gadki, Boże. Dobra, powiedz im wprost, ja pierdolę. Ech, najgorzej to być kuźwa z takiej ciemno-czerwonej, wpadającej w czerń energii. A wątpię, czy w ogóle oni to reinkarnują jako człowiek. Może kurwa jako komary, nie wiem. <laughs> Czerwień oznacza agresję i to taką, że niespożyta agresja. To wystarczy tylko cyngiel. Jeżeli nawet ta osoba się wybieli, wyświetli i ma w sobie czerwień, pochodzi z tej energii, to wystarczy tylko cyngiel, spust i się odpala. Pół sekundy. I się odpala. Bardzo jest łatwa na opętania. No dlaczego? Po prostu wchodzi w nią, bo pasuje zajebiście. Diabeł, szatan, demony. Musi cały czas uważać. A jednocześnie jak jest za bardzo świadoma, to się mocno w to wkręca. Brakuje jej odskoczni. Odskoczni takiej mentalnej. Nie umie zachować dystansu od tego i dlatego łatwo się też w to wkręca. To jest, uważam, na podstawie swoich doświadczeń, że najgorzej, ale to myślę, że to po prostu tylko komary są. <laughs> Inkarnują, mają światło, taką mocna czerwień krwista wpadająca w czerń. To jest najgorsze gówno. Jeszcze jak tam właśnie dorzucisz takiego brązu, to od razu kałach albo miecz i tłuc, nawet nie dyskutować. Nie, to nie ma nic wspólnego właśnie z jakimś takim duchowym faszyzmem, że ten lepszy, ten gorszy. Bardzo mnóstwo, dużo ludzi ma, wieloracy są, wielobarwni. No. Tęczowi. No kuźwa, ale nie, to zaraz się będzie myli. Zaraz ktoś sobie skojarzy, wiecie, z czym jest. Z Paradą Równości tęczowi, że wszyscy. <laughs> No nie, no nie o to chodzi. Robert Monroe to było srebro, krążek białego, srebrzystego światła, ale bez odblasku. Taka platyna. To jest jego energia. O. Albo nie, wiem, ja wam powiem kilka takich osób, które znacie może z show biznesu, albo są wam jakieś znane, mam nadzieję, i będziecie wiedzieć, o co chodzi, nie? Kuźwa, ale czy ja znajdę te wszystkie kolory? No nie wiem. No Robert Monroe pochodzi z krążek, nawet on opisuje, krążek białego światła. Taki, no jak on tam się otworzył i inspekt Czyli on z wyższego wymiaru, z wyższego ja, on w cudzysłowie w przyszłości, jak on się otworzy, to aż go palił tym światłem białym, nie? Prawda? Ale jak go przydymiło, normalny był krążek, albo po prostu jak ja spotykam Roberta Monroe, o, tak najlepiej, to jest po prostu platynowy krążek. Platynowy, platyna, taka srebrna platyna. Czyli nie bez tego blasku, tylko taki stonizowany. I taki był Robert Monroe właśnie. Nawet jak go się czyta, to jest właśnie taka srebro, taka platyna. A na przykład Jezus jest złoty, ale nie złoty, że cały, tylko światło ma złote. To znowu wtedy jest tak ciepło, tak nie dość, że taki mądry, doświadczony, to jeszcze takie ciepło, taka dobroć, otwartość. Nie? Niebieski to jest chłód. Jak ktoś jest na przykład niebieski krążek, nawet tam minimalnie ma tego światła, no to robot, to jest robot po prostu, analiza tylko. Tak, nie, Bo nalot, kurwa, bombowy, on herbatę pije, nie? Idziesz na przykład, tylko że nie, żeby nie było, że ja coś tam tego, nie. Idziesz z taką kobietą co jest z niebieskich świateł i tylko niebieskie, że tam ma, no to kładzie się. Aha, Już? <laughs> Na tej zasadzie, nie? Ale znowu, tylko żeby nie było, naprawdę. Bez kitu. Ja to po prostu, no można powiedzieć, znam, ale z innej strefy, o. Ale znowu te właśnie diablice też czerwonych świateł to Sex Machine, to one się tylko do tego nadają, nie? No, także to nie ma tak, że ktoś jest lepszy i gorszy, nie? No niestety, nawet ci z czerwonych świateł są zajebiści do niektórych rzeczy. Wszyscy tutaj mamy jednakowe szanse. Nawet ci z podziemi, z otchłani, jak już tutaj inkarnuje, no to ma szansę. No chyba że on ma misję rozpierduchy, nie? O, to niech na takiego trafię. No, bo przecież też niektórzy mają misję. Albo to wszystko wybijać wyżej, albo to właśnie niszczyć, niszczyć. No to niech kurwa na takiego trafię. No to co, no to co kurwa? Odcięcie, zignorowanie, w ogóle nie ma z nimi dyskusji. Zero, to szkoda energii. Widzisz, no to w ogóle nie ma dyskusji. Dobra, nie wchodź mi w drogę, bo jak bardziej wejdziesz, to koniec, no po prostu przejdę po tobie. To nie ma dyskusji z nimi. Zielone światło, zielone światło, depresja. Depresja ma takie tendencje do depresji, że tylko z byle gówna to <laughs> o, jak świeci słońce, <laughs> jak mi się płakać chce, nie? O, deszcz pada, o kurwa, też źle chujowo, nie? Zielone światło. Non stop depresja, hermetyczność taka.
To są skrajne przypadki, jak jest tylko zielone światło, a jak ma na przykład jest osobowość, która ma dużo tych barw, no to jest właśnie wieloraka osobowość, no to przy takiej osobie to wiadomo, no ona ma w sobie mnóstwo różnych pierwiastków jaźni, różnych rzeczy się można spodziewać, różnych skrajnych rzeczy. Tak. No. Jakie jeszcze są takie podstawowe kolory, nie? A, jest też taki fajny kolor. Pomieszanie purpury z fioletem, czerwieni. Też czerwieni w tym jest, nie? No to ma w sobie pierwiastek z otchłani, ale to jest tak fajnie stonizowane, że to jest taki ukryty żołnierz. Ukryty żołnierz. Jeżeli on się dostatecznie już rozświetlił, no to naprawdę na zabój można z nim pójść. Jest tylko rozkaz i jest. Także jeszcze raz powtarzam, to nie ma tak, że ktoś jest lepszy, gorszy, nie? Każdy ma tam swoją ścieżkę, ma swoją drogę i najlepiej jakbyście to sami odkryli. I odnośnie tych krążków, na wysokim fokusie, jak już jest dostęp do tych świateł, gdzie wszystko widać, kto jaki jest, skąd pochodzi, to po prostu, no wyobraźcie sobie krążek, no jak moneta, płaskie. No zależy z której perspektywy, bo można też na to spojrzeć jako kula energii, nie? No słońce, jak patrzysz, o tutaj słońce na przykład jak zachodzi, no to ty wiesz, że ono jest kulą energii, ale widzisz to jako krążek, nie? To rozświetlenie następuje od środka tej jaźni, tej osobowości. No pięknie to wygląda. I na przykład jak już jest taka super, super rozświetlona, załóżmy wyparła to czerwień z otchłani, to ta czerwień zostanie tylko na obwódce. Jest piękną istotą, świetlistą, białą, a czerwień ma na obwódce, nie? Albo na przykład niebieski kolor, piękny, światło, światło, ale niebieski znowu na obwódce. Zrównoważyła się ta osoba, nie? Albo na przykład dużo światła, ale tęcza dookoła. Kolorowa jest nadal, ale tylko po obwódce. Jak jesteś kolorowa cała, jako krążek, no to znowu te antagonizmy będą w tobie przeskakiwać. Antagonizmy tych jaźni twoich, nie? Różnobarwności. Dobrze, jak ta tęcza zejdzie właśnie na tą obwódkę i będziesz tym białym światem. Chodzi o to, żeby dążyć do bycia białym światłem. No. A na przykład Jezus to jest piękne białe światło i dookoła ma złotą obwódkę. Złoto. Miałem powiedzieć takie przykłady z życia codziennego, z osób, które znacie, albo z show biznesu. Kurwa.
<laughs> Kurwa. Ja pierdolę, no. Kurwa, no. Jezu, teraz będą myśleć, że kreskę wciągam, no kurwa. <laughs> Nie wiem, kichać mi się zachciało. Ja nie wiem, czy się w ogóle po kresce kicha, nie? Tam z dwa razy wziąłem w życiu amfetaminę 50 mg, ale to nigdy nie wciągałem, a tak se podciapałem, pamiętam jak się do anatomii uczyłem, nie? Nie, od razu mówię sprostowanie, nie? O, kiedy to było dawno. No widzicie, kuźwa, też jestem taki, ach, jak ja kurwa zajebisty, cudowny, święty, nie? <laughs> Nie. Tylko nie zachęcam nikogo do narkotyków, absolutnie, to jest równia pochyła, to jest moment, nie? Ty potem tracisz świadomość, że tracisz świadomość. Jesteś po prostu coraz niżej, niżej, niżej. Nie. Absolutnie. Dobra, miałem podać takie przykłady osób albo celebrytów, albo znanych, żebyście czuli ten iden tych kolorów, nie? Ale pomyślałem, że jednak tego no nie zrobię, bo to będzie naprawdę taki faszyzm. Zresztą każdy jest inny. No, każdy jest jak płatek śniegu, no, każdy jest w pewien sposób cudowny i no oprócz tego, kurwa, wiecie kogo, nie? <laughs> Ja ostatnio nawet taką rymowankę sobie ułożyłem, bo ja często jak sobie jadę, to takie rymowanki układam i sobie śpiewam pod nosem, nie? Właśnie taka ostatnio obenautka, to też nie lubię tego słowa, no słuchaczka to też, no. I mówi, że ona słyszała, jak ja tam w astralu sobie śpiewałem pod nosem, że fajne takie rymowanki, że ładnie podśpiewuję. Wiecie, w astralu to się inaczej układa, oj, tam to jest taka zajebista melodia. Jakoś tak i te słowa, ja nie zaczerpuję w astralu te słowa stamtąd, z tych wyższych sfer i potem jak to słowo chcę przyciągnąć tutaj, to się robi taki zator w mózgu, że ja nie jestem w stanie, to są słowa tak jak, kuźwa, tak jak w niemieckim się składa, tam słowo ma 30 tych liter, nie? No to są jeszcze dłuższe słowa, ale takie no, melodia, po prostu melodia, nie? Ja nie potrafię powtórzyć tych słów. No ubolewam na tym, bo to by było takie piękne melodie, jakieś zawołania. I gościowa mówi, że jak mnie widziała w astralu, to ja takie fajne mam te melodie pod nosem, nie? Kuźwa, zapisałem sobie tę melodię, nie wiem, czy mam na kartce, to jest o Nergalu. <laughs> Taka melodia, co ja z nim zrobię, jak go dorwę i w ogóle do tych istot z tego, które mają misję, żeby to niszczyć, żeby obniżać te wibracje, nie? Co ja kurwa z wami zrobię, nie?
I tak się nawet nagrałem raz na filmiku, ale sobie myślę, o Jezu, będę się potem włóczył po sądach na bank, nie? No i nie wiem, czy to takie, ale to nieraz to podśpiewuję, albo nieraz jakieś sprawy takie polityczne komentuję, też tak podśpiewuję. Apokalipsa, wszystko się rozpierdala, dorwę w końcu Nergala, zajebie go. <laughs> Tylko od razu mówię, to nie jest mowa nienawiści, to jest wyraz artystyczny i ja go zajebię, ale nie w tym wymiarze, żeby tam zaraz tam jakiś prokurator, oho, trzeba go śledzić, czy na pewno. Nie, nie, nie. Niech on sobie tutaj tkwi, niech sobie tam potem zejdzie, dopiero jak będzie na... A może i nie zejdzie. Nie wiem, to jest zapisane, ale od razu mi serce bije jak tylko... A to jest tylko taki mały kurz. To jest mały kurz otchłani. To jest nikt. On kiedyś do mnie przyszedł i tak właśnie dlatego ja też nieraz czuję, oj, to się wiele razy potwierdza, że mam taki pakt z otchłanią, nie? On do mnie przyszedł taki trochę przestraszony i tak pionek chce ze mną przybić, żebym mu dał spokój, nie? Ja nie wiem, po prostu, ja wam powiem, jakbyście czuli to, co Michał Anioł w tej chwili czuje, to byście się, kurwa, niektórzy tak bali. Byście po prostu się zesrali. Aniołowie, armia was rozpierdoli. To będzie po prostu jedna wielka jatka. I nie myślcie, że sobie, bo macie też takie wkręty, ale te wkręty pochodzą od szatana, od otchłani, że Bóg jest taki miłosierny, że na tych pedofili przytuli. Albo tych dzieciojebców. No to jest w sumie to samo, nie? Albo tych po prostu, co mieli najcięższe grzechy, albo tych niszczycieli, albo tych po prostu, no brak mi słów. No nie będzie tak. <clears throat> No nie będzie tak. Może przyjdzie taka chwila, że tak wszystko z siebie wyrzucę. Wszystko, co wiem. Wszystko, wszystko, wszystko wiem i to będzie tak też pomieszane z takim tym miszmaszem pracy lewej półkuli mózgu, czyli też moje takie lekkie dywagacje i dociekania. Ja mało co dociekam, mało co dywaguję. Właśnie staram się tylko dotrzeć poprzez takie doświadczenia, że o, mówię wam doświadczenie, a wy to przeżywacie ze mną i widzicie, nie? I jak ktoś jest inteligentny w miarę, no to zobaczy, nie? O co chodzi. Nie lubię mówić tak jak ten. Poprzez mentorstwo takie. Nie lubię tego. Nie lubię tej dywagacji, ale nieraz to mi się sama ciśnie na język. Ale podejrzewam, że jeszcze ludzie nie są na to gotowi. Nie jesteście w stanie niektóre rzeczy przyjąć.
Także kuźwa, odkrywajcie to wszystko. Nie bójcie się, nie żegnam się, nie. Nie mówię też, nie wiem, kiedy nagram następny filmik, może jutro, może za parę miesięcy albo... Nie, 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 nie bójcie się. Także odkrywajcie to wszystko sami najlepiej, poprzez swoje przeżycia. Nie szukajcie tych przeżyć czy potwierdzeń gdzieś na zewnątrz, tylko poprzez własne doświadczenia. Poprzez wychodzenie z ciała, ale jak na przykład nie umiesz, ci to nie wychodzi, no to poprzez zapamiętywanie snów, poprzez odczuwanie tego świata, poprzez medytację. Za dużo człowiek jak ma informacji, to też jest na nic. Się robi groch z kapustą i to nie przyswaja. To leży w postaci takiego kożuszku przed twoją duszą, na twoim umyśle, ale to nie jest wchłonięte. I to wątpię, czy to człowiek kiedykolwiek wchłonie. Jak przeżywasz coś, doświadczasz, to jest co innego. To jest już w tobie, a nie na zewnątrz. Dlatego wszystkich zapraszam, żeby... No, nie lubię tego słowa, po prostu nienawidzę. No nie użyję tego słowa. No, żeby się skupić pozytywnie na sobie. O! To jest dobre określenie. Żeby się samemu rozwijać. Nie patrz na innych. Nie patrz na mnie. Nie czekaj na kolejny filmik. Tylko, no wiadomo, tam ja o 4 nad ranem możesz sobie zapodać Sugiera, żeby się lepiej rozbudzić, nie? <laughs> Miałem takich filmików nagranych, takich krótkich, śmiesznych, śmiechawek, nie? Pach, pach, 3 sekundy, kuźwa, jest lepsze niż byś się jakiejś kawy napił, nie? <laughs> No dobra, chyba już sporo z siebie wyrzuciłem, ale kuźwa, no takie kuźwa mam fajne informacje. Pozytywne, pozytywne. Tylko na razie to jest, nie będzie przyswojone. Dawaj, Sugierek, dawaj. Mów, na pewno przyswoimy. Nie przyswoicie. Nie, większość tego nie przyswoi, odrzuci. Będzie to dla niego obrazoburcze, to będzie dla niego gorzej niż herezja. Nie powiem. No przynajmniej na razie.